Rezi? Jesteś w domu? O. Witaj, przyjacielu.
Tak słyszę coś tak puka, tu masz dzwonek.
Witaj, przyjacielu, cześć, witaj, witaj.
Siema, siema. Zapraszam w moje nieskromne progi. Chodź, przyjacielu, ozdoby wyciągaj wszystko.
Dzięki.
Zresztą widać tego efekt, nie?
Świąteczny.
Tego jest masa w ogóle u mnie w domu. Moja mama jest mega fanką zdobienia domu.
A to wszystko na choinkę, czy po całym domu?
Nie, to wszystko jest po całym domu, na choinkę dopiero będzie. W kuchni też tego trochę jest. W ogóle napijesz się czegoś? Kawa, herbata?
Tak, jakieś herbaty, jeśli można.
Mięta z cytrynką?
Mięta.
Się robi, kumpel.
Mleko.
To wiesz, może jak się będzie robiła herbata i kawa, to możemy się przejść po domu, żeby zobaczyć style przygotowany.
Mhm. No dobra, plecak rezi.
Rezi style.
A jak się mówi, rezi czy rezi?
Jest, się śmiejemy.
Rezi, rezi.
Tak, mój pokój.
Tu śpisz, tak?
Tak, tutaj śpię i montuję i pracuję. Jest też znów oczywiście, akurat tutaj jest czysto, ponieważ dopiero co wróciłem z Dubaju z Rafałem i jest naprawdę bardzo czysto.
Mhm. O.
Widzę, że zmontował mi się filmik, który montowałem, bo montowałem ostatnio właśnie trzeci dzień z wyjazdu, wiesz?
Friends, witajcie, moi drodzy.
A dzisiaj?
Tak, dzisiaj to montowałem właśnie i coś tu już pokazuję.
Jaką kamerą to nagrywasz?
To jest zrobione Soniakiem, takim mniejszym.
Co?
To jest Soniak.
A, Sony.
On jest bardzo fajny, dlatego że jak go włączysz, możesz od razu zrobić sobie selfie mode i nagrywasz to w ten sposób. To jest...
Nie powiesz, że się modlisz do tego.
Nie no, modli się nie modlę, aż tak chory nie jestem. No dostałem go w grudniu. W grudniu właśnie na jednym z eventów youtuberskich. Został mi wręczony właśnie. Bardzo fajna sprawa, ładnie się komponuje. Tu mam w ogóle mniejszy przycisk za 100 tysięcy, a tu jest za milion, nie?
Jak zaczynałeś, to tak myślałeś, że dojdzie do takiego większego, czy nie?
Stary, kompletnie nie, kompletnie nie. Jak zaczynałem, to nie było w ogóle takich w ogóle nastawień nie było, że tak to się może wszystko rozwinąć. Nie ma czegoś takiego, że wiesz, zaczynasz myśleć sobie, a jeszcze do miliona to tak jest 2 lata i będzie milion widzów. Tylko totalnie nie, no wiesz, rozpoczynałem z perspektywą taką, że chcę się czymś podzielić na YouTubie, pokazać im, co osiągnąłem w grach komputerowych, bo od tego się totalnie rozpoczęło. Bez kamerki, bez w ogóle audio i dźwięku i głosu. To wszystko było pokazywane to, co było w grach, nie?
No.
Zapraszam cię do kuchni i dam ci herbatki.
Tak.
O, to są...
A co to za obrazy, tak?
Moi rodzice się pasjonują w Chorwacji. To są właśnie widoki ujęte w Chorwacji.
Mhm.
W ogóle ładny to efekt robi, taki mega, mega, mega.
Tak, naświetlone.
A to jest zresztą salon, w którym też często, często coś nagrywam. W zasadzie już może nie, kiedyś częściej nagrywałem w tym salonie. Teraz już troszeczkę rzadziej, nie?
Popatrzcie, tu nie ma jednej rzeczy.
Czego nie ma?
Telewizor! Nie ma, widzisz?
Telewizor, nie no. To jest salon bez telewizora.
Nie ma. Bez telewizora.
To jest po to, żeby siedzieć ze znajomymi, z przyjaciółmi albo na imprezie jakiejś.
O!
Dużo jest tego żółtego bardzo. Zielony, żółty. I potem te filmiki tak naprawdę ładnie ciepło wyglądają.
Mm.
I możemy gadać.
Ktoś tam stoi.
Tata, będziemy nagrywali teraz, wiesz?
Siedzimy sobie z Rezi w kuchni, pijemy.
Kuchnia Reziego.
Tak, tutaj powinien wyciągnąć.
<laughs> Nawet kubki. Czekaj, dam ci tą.
Jestem, wiesz... O, dzięki, dzięki.
Proszę, proszę. Jeszcze dam ci tą łyżeczkę.
Nie, nie, ja bez cukru.
Bez cukru.
Dieta.
A chciałem, żebyś się nie musiał ubrudzić. Tutaj ten woreczek wyciągnąć, jakbyś chciał, proszę.
A. Na potrzeby filmu wyciągnąłem woreczek.
<laughs> Słoju ci nie dałem. <laughs>
Jestem u Reziego dzisiaj, bo mam pytania właśnie od widzów, które padły u mnie pod filmem zapowiedzią oraz na fanpage'u Crunchipsa. Był konkurs, wybraliśmy 3 pytania. I pierwsze pytanie do ciebie, skąd zajawka do YouTube'a i do Enduro?
Zaczęło się w ogóle od tego, że wiesz, grając od małego, od naprawdę niepamiętnych czasów lubiłem grać w gry. Zresztą grałem na przypale po nocy, tutaj nawet w tym oknie, tutaj właśnie, które widzisz, często się wykradałem w nocy do tego laptopa, żeby popykać właśnie w Settlersy.
Tu?
I naprawdę nieraz byłem przyłapywany na takich właśnie gierkach. Chciałem pokazać ludziom, jak to jest w grach komputerowych. Znaczy, może jeszcze inaczej, co mam ja w grach komputerowych, a potem uogólniałem to do tego właśnie, do tych gier komputerowych, do tego właśnie, do jakichś recenzji, do jakichś, wiesz, przejść, pewnych etapów i tak dalej.
Tak.
Potem jeszcze później, chyba z rok później, może nawet dwa, pojawiła się kamerka dopiero, gdzie już właśnie zacząłem coś komentować i też jakąś tam mimiką to podkreślać. No i aż w końcu z tego takiego typowego tutoriala czegoś, jakiegoś tam przedstawienia jakichś elementów w grze, przeszło do takiego bardziej do takiego show, gdzie jest ta gra komputerowa, gdzie się bawimy wszyscy razem, gdzie gadam z ludźmi pod tymi filmami i wspólnie coś tworzymy tak naprawdę, nie? Od enduro zaczęło się tak, że w zasadzie w wieku trzecia klasa gimnazjum, to chyba 14, 15, 16 lat, coś koło tego. Zacząłem się strasznie jarać takimi właśnie ekstremalnymi filmami, gdzie właśnie ludzie na motorach jeżdżą.
Mhm.
W ogóle wtedy był taki przełom tych ekstremalnych kamerek, którą zresztą teraz używasz.
No, nagrywka.
Także zaczęło się to wszystko rozwijać wtedy, nie? I zacząłem to strasznie śledzić w internecie i strasznie zajarałem się właśnie motocrossem. Motocrossem, ale niekoniecznie takim stricte motocrossem, czyli na torach, ale bardziej też enduro, czyli wiesz, czyli eksplorowanie terenów, góry, lasy, trasy, coś pięknego, błoto i wysiłek, nie?
Trasa, tak, lasy.
Od tego się zaczęło, od 120, juniorki takiej mniejszej, potem 250, a teraz już czterosów 450.
Mhm.
A zresztą ostatnio byłem w Dubaju, też właśnie miałem okazję, zostałem zaproszony właśnie na wyjazd, na trening, by pojeździć po wydmach.
Tak. Mhm.
Coś pięknego, stary, naprawdę, no takich terenów jeszcze nigdy. To był w ogóle mój orgazm mojego, że tak powiem, życia motocyklisty.
Co dostałeś takiego dziwnego od fanki? Najdziwniejszy prezent, taki, który cię zaskoczył.
Znaczy takiej sytuacji w ogóle było pełno, naprawdę, bo jak zapewne wiesz, no też sami zresztą otwieramy takie paczki od fanów, tak też takie jedno z najbardziej chyba śmiesznych zdjęć pamiętam, ale to już to było dawno temu, kurczę, i nie potrafię sobie przypomnieć właśnie hasła. Polegało to na tym, że laska sobie zrobiła zdjęcie z lustra, wiesz, swoich pośladków, nie, była tam półnaga, zrobiła zdjęcie swoich pośladków, oczywiście ubrana była i tak dalej, ale takie zdjęcie, wiesz, zachęcające i w ogóle, masakra, z podpisem, co tam pisało?
Mhm. Mhm. <laughs> Tak, tak.
Ja z tego strasznie bekę cisnąłem, pamiętam, z Multim, tak byliśmy spłakani. Teraz zadzwonię do niego, zadzwonię do Multiego, on mi przypomni hasło.
Nie pamiętasz, ale może zadzwonić do Multiego.
Za cholerę nie pamiętam.
Telefon do przyjaciela, tak?
Siema, siema, Multiak, słuchaj, dzwonię, bo jestem z Jackiem, nagrywam wjazd na chatę. Mam do ciebie pytanie, stary, bo nie pamiętam takiego momentu. Nie wiem, pamiętasz między innymi w okresie czasu IM-owskiego tam w marcu i tak dalej, zdjęcie tej takiej Oli? No, no, no. Tak to było? Tak było to hasło? O, to było to hasło, to było to hasło. Dobra, dzięki ci, dobra, dzięki ci. To czekaj, czekaj, dam ci na głośny.
No.
Elo morda, elo.
No siemanko, siemanko, siemanko. Ej, to dzisiaj wrzucasz ten filmik.
Tak, wrzucam dzisiaj, tak.
Pozdrów internet i spadaj.
Zaraz będziemy, wrzucę.
Pozdrawiam internet, pozdrawiam internet.
Nagrywaj nowe rapsy, rapsy nagrywaj nowe.
Z Rezim będzie fit.
Stary, nie wiem jak to będzie, ale muszę kończyć, wiesz? To było tak, że laska, tak ci mówiłem, zrobiła zdjęcie właśnie swojego tyłka, w ogóle tak wygięła się pięknie, oczywiście lusterko i tak dalej. I hasło pod tytułem Wjechałbyś? Stary, myśmy byli tak spokojni, jeszcze byłem z kumplami właśnie, z Multim i z Czułkiem byłem na evencie. Tak czytam, o co chodzi, mówię, patrzcie, nie?
Jeszcze jedno ważne pytanie, które nurtuje bardzo wielu ludzi i youtuberów i fanów. Co zrobisz, jak skończy się YouTube albo przestaniesz nagrywać na YouTubie?
Ja już ten kanał buduję od w zasadzie kanałami różnymi, tak teraz ten mam od 3 lat, a ogólnie buduję to od 5, przeszło. Jest to masa pracy, tysiące już myślę godzin spędzonych przy tym wszystkim.
Mhm.
Nie mam żadnego licznika, także nie powiem ile dokładnie. Tato, nie hałasuj, nagrywamy! A nic się nie stało. Gdyby to miało się tak skończyć od tak, no nie pozwoliłbym na to.
Mhm.
Znalazłbym jakieś inne medium, by się właśnie z ludźmi, którzy nas teraz tak naprawdę oglądają, kontaktować, bo tego tak naprawdę ludzie chcą i pokazujemy, nie tylko ja, ty tak samo i cała masa innych youtuberów, jak bardzo my jesteśmy w stanie się zrzeszyć i spotkać z całej Polski w jednym miejscu, pogadać, zbić piątkę, więc nie ma szans, żebym powiedzmy wraz z końcem YouTube'a przestał, powiedzmy, wiesz, no kurde, nie mam YouTube'a, no koniec, nara, no nie nagrywam już więcej.
Mhm. Mhm.
Znalazłbym zupełnie jakieś inne medium, zapewne nie tylko ja bym takich szukał, bo w tym momencie i na pewno byśmy dalej to jakoś realizowali, nie?
Mhm. Kuchnia pełna niespodzianek. Z czego ona słynie? Bo tyle o niej słyszałem.
Tak, rozpoczęło się to od momentu, kiedy pewnego razu wróciłem późno z imprezy, wziąłem GoPro i zrobiłem taką relację na backstage typu tosty Reziego.
Mhm.
I wiesz, godzina tam, nie wiem, 2 w nocy, czy coś koło tego. Wiesz, GoPro sobie wziąłem do ręki, nie? I taki mega zmęczony już, wiesz, tam zrąbany. Zaczęło się od tego, że pierwszy raz pokazałem kuchnię robiąc tosty.
Tak, tak.
Zaczęło się od tostów Reziego. Jak sobie wstukać te tosty Reziego, to jeszcze jakiś tam chyba stary filmik wyskoczy. No, proszę państwa, tu robimy tosty, boom, robię te tosty.
I robisz tak.
I robię i wiesz, potem smaruję tu masełko, tutaj szyneczka, to są tosty Reziego, proszę bardzo, można iść grać, nie? Wiesz, przed filmikiem, wiesz, jest props, jest energia, jest energia, kawka, i lecę nagrywać gry. Także stąd słynie kuchnia Reziego. A ostatnio zresztą często, często są jakieś sytuacje, kiedy powiedzmy dla fanów piekłem babeczki, było tego dosyć dużo.
Tak. Aniołki dla tych widzów.
Tak, to moja mama tu zdobi, tak ci pokazywałem tam wcześniej salon, jest tego naprawdę dużo, tych ozdóbek i których tu jeszcze nie ma tak naprawdę wywieszonych.
Właśnie miałem zapytać właśnie.
W ogóle to jest też bekowa sprawa, kalendarz 2012, to jest tego masą.
No i jest czosnek na wilkołaki chyba, co?
Tak, tak, żeby tu żaden wilkołak się <laughs> nie wszedł do domu. No to stary, dziękuję ci, bo tu masz w ogóle swój płaszczyk, proszę bardzo.
No dzięki, żeby nie było, że to wszystko jest ustawione, więc mam kurtkę.
Dziękuję ci za... <laughs> Nie, żeby było ustawione.
Nie, nie, nie.
<laughs> Dzięki ci bardzo za obecność tutaj, za odwiedziny.
Dzięki ziomek za...
Na razie.
Papa, dzięki.
Trzymaj się.
Cześć.
Fail, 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 fail.